Legenda polskiego wędkarstwa. Jak go kurwa nie nagrasz, to ci strajkuję ten film.
Ech, no to lecimy. W ostatnim filmie każdy doszedł do wniosku, że Remsua jest legendą G T R P. Ale tak jak słusznie pan Remek zaznaczył, mało powiedziałem o jego drzewku umiejętności w wędkarstwie. I w tym filmie to poprawimy. Powiemy sobie, kiedy zaczęły się pojawiać pierwsze streamy z rybek, jak z czasem rozwijały się streamy z wędkowania, jakie wyjazdy i wydarzenia robił Remsua i inni, i jakie afery odbywały się podczas eventów wędkarskich. Tego wszystkiego dowie się w dzisiejszym materiale. Dzięki za wszystkie suby, lajki, komentarze, shoutout dla was, bo wbiliśmy sto k pod ostatnim filmem z Remsuą. No kurde fajnie, no co mogę powiedzieć, dzięki. No i co? Zaczynamy. Łowienie ryb na streamach z domu może się pojawiać w różnych grach. Czy to w takich stricte pod łowienie rybek, czy to w takich, gdzie łowienie ryb to tylko sidequest.
Proszę. Nie.
Ale my pod celownik weźmiemy najpopularniejszy tytuł wędkarski, pod nazwą Fishing Planet. Fishing Planet pojawiło się pierwszy raz na streamie u Remsuły w dwa tysiące dwudziestym roku, pod koniec wakacji. Ale to był tylko moment przejściowy przed codziennym napierdalaniem, bo faktycznie grinding zaczyna się w połowie wakacji dwa lata później, w dwudziestym drugim roku. Wtedy właśnie Remsua zaczyna regularnie streamować internetowe rzeki czy jeziora, na których łowił ryby wspólnie z widzami. Czasem zapraszał na streamy specjalnych gości, takich jak Macias,
Zostaw wędkarza, ej Kasia, zostaw wędkarza.
Ale na streamach poza łowieniem rybek i oglądaniem pięknych morskich okazów było można zobaczyć sfrustrowaną wtedy jeszcze nie pani prezes Kasix, która przychodziła do Remka i starała mu się wmówić, że nie może tyle grać dziennie w ryby.
Liczą się tylko do ciebie te sumy, kurwa.
No obecnie tak. Sumy mi nie pierdolą pod nosem.
Już ci mówiłam dzisiaj, że sumy ci też nie robią prania, nie sprzątają i nie robią ci jeść, kurwa.
Dobra, czekam na jeszcze jedną.
No i jest to oczywiście spowodowane niezrozumieniem zajawki do rybek i jak piękna to może być pasja. Ale poza dramkami były też historie Maciasa po kilku piwach.
Że jak uprawiałem stosunek z tą dziewczyną, to ocierałem się dupą o kolegę.
Mhm.
A samo Fishing Planet za wielogodzinne granie na streamach u nich na serwerach wysłało Remsule paczkę z podziękowaniami i jakimś tam kołowrotkiem. Ale wędkowanie przez internet to jedno, a złowienie dwumetrowej bestii na żywo to drugie. I dlatego właśnie Remsua poczynił kroki i już trzeciego września dwudziestego drugiego roku pojechał na jedno z łódzkich łowisk o nazwie Pacyfik. Razem z ekipą rozstawili sprzęt i czekali. A poza czekaniem na piękne okazy, w międzyczasie przyszedł do nich, no lekko mówiąc, jeden z najbardziej irytujących widzów, który pojawiał się na streamach I R L.
Trzymaj, bo to jest twoje. Chcesz to bierz, nie, niech leży i idź stąd.
No po prostu zachowywał się jak na Twitch czacie, mówiąc, żeby Remsua coś zrobił i na przykład poszedł mu coś kupić.
A ostatnia kwestia. Młody, jak chcesz robić, młody, jak chcesz pajacować, to idź już stąd.
A sam dzieciak nie chciał nawet odejść po tym, jak Remsua zgodził sobie zrobić z nim zdjęcie. Ale w końcu, po wielokrotnym poproszeniu dzieciaka, żeby poszedł sobie, udało się. Poza tym, to na streamie jeszcze ryba wciągnęła wędkę do wody jednemu z wędkarzy.
Wciągnął wędkę całą.
I nie dość, że wędkarz, który stracił wędkę, ją znalazł w wodzie, to jeszcze z rybą na haczyku.
Co? Ja nie wierzę. Nie, nie uwierzyliby, stary.
A z pięknych okazów to wyłowili taką bestię. Wyjście udane, ryby połowione.
Krytycy ocenili, a liczby na streamy no lekko mówiąc zajebiste. Więc nic dziwnego, że Remsua poszedł w to dalej i zaczął organizować czy to turnieje, czy to wyjazdy. Wyjazdy takie jak do Norwegii ze składem Remsua, Mokry Suchar, Bary i jeden z jego ziomków. Wszystko zaczęło się od najprostszego błędu. No jak myślicie, czego było można zapomnieć na wyjazd do Norwegii stricte pod łowienie ryb? Pieniędzy? Paszportu? Chuja, wędek.
Słuchajcie, jest jakieś sześć godzin do wylotu, a my zapomnieliśmy kupić wędek i ogarnąć sprzętu wędkarskiego.
Jedyną osobą, która została sprawdzona, to byłem ja. Nie wiem dlaczego. <laughs> Kurwa, źle wyglądam?
Chata w Norwegii była piękna, widoczki też nie najgorsze. Ale no niestety, największym okazem przez cały wyjazd okazał się spotkany lis na ulicy.
Ścigamy się z lisem. Wleciał, poszedł w świat.
No i gwóźdź w stopie.
A kurwa, znowu w tego gwoździa wbiłem.
I niestety, cały wyjazd, mimo tego, że kosztował kilkanaście razy więcej niż wejściówka na Pacyfik i proste wędki, to nie udało się złapać żadnej ryby. I panowie opuścili Norwegię z pustymi rękoma. I rozjebanym kołowrotkiem od Fishing Planet. Ale mimo tego, Remsua i tak ocenił wyjazd za super udany. Ale za to próbę wylecenia z Norwegii z jakąś rybą na koncie podjął nikt inny jak sam Gucio, który na swojej wyprawie łowieckiej jeździ Teslą i zglinął za sześćset złotych. Gucio na swoją wakacyjną wyprawę poleciał w lipcu tego roku, do legendarnej już na swoim kanale Norwegii.
Okej, nagrywa się? Tak, już się świeci ta lampka obok kamerki, nagrywa się.
Plan Gucia zakładał dwa dni w jednym miejscu, bardziej dostępnym dla zwykłych ludzi, i potem przelecenie helikopterem na dalszą część Norwegii, już mniej dostępną. Ale zacznijmy od początku. Gucio pierwszego dnia przylatuje do swojego pięknego apartamentu między drzewami z widokiem na łowisko. I już pierwszego dnia wyłowił ośmiokilowego chuja, bo Gucio chyba za bardzo zainspirował się Remsuą i też nic nie złowił. I tak dwa dni stał, zarzucał haczyk i patrzył, jak inni łowią ryby, a on nic. Ale wszystko zmieniło się, jak poleciał helikopterem do dalszej części Norwegii, na której łowił ryby z łajby. I podczas tej wyprawy morskiej siedemnastego lipca udało się złowić, albo kupić w markecie, no tego nie wiemy, ogromnego dorsza, który jest najprawdopodobniej największą rybą, jaką kiedykolwiek złowił Gucio w swojej całej karierze. Potem jeszcze chodził po górach, jadł żelki, ale to nas nie obchodzi. W tym filmie interesują nas tylko ryby. Na przykład ryby złowione podczas turnieju Remsuły pod nazwą Wielka Bitwa Wędkarska, która doczekała się dwóch edycji, ale po kolei. Wszystko zaczyna się dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wtedy właśnie o godzinie dwunastej piętnaście Remsua odpala streama z łowiska pod nazwą Łowisko Trzy Stawy. Wszystko zaczyna się opisaniem bohaterów, a było ich całkiem sporo, bo poza streamerami przyjechał na przykład Yoshi czy grupa White Widow. I już w pierwszych minutach udało się Nawci złowić jedną z ryb. Niewielką, bo niewielką, ale dalej rybę, która dała jej punkt. Wszystko już miało się skończyć happy endem. Ryba elegancko zdjęta z haczyka, gotowa do wrzucenia do wody, no i...
Ale nie tak, nie. Dobra, wpadła, na pewno przeżyła. E, mamy pierwszy punkt dla Nawci. Trzeba tego live zreportować za męczenie zwierząt. Stary, ty byś się tu pewnie kurwa męczył, zwierzaku zajebany.
Remsua podczas streama podchodził do różnych streamerów i dowiadywał się od nich różnych historii, albo zadawał im pytania związane z łowieniem ryb, za które mogli zyskać punkt. I było to przydatne, bo nie każdy złowił rybę. W czasie wędkowania niestety pogorszyła się pogoda, przez co musieli kończyć turniej i pakować sprzęt. No ta, na pewno.
Pierdolnie to pierdolnie, wiesz, jakiś shot zajebistego będzie.
Deszcz nie deszcz, ale jeszcze przez trzy godziny łowili ryby, by zdobyć dodatkowe punkty. Turniej się skończył, wygraną okazała się Nawcia, która jako pierwsza złowiła ryby na turnieju i miała końcowo dziewięć punktów. A za nią na podium stanął Macias i Popo. I tak zakończyła się pierwsza edycja. No i klasycznie, pięć minut po zakończeniu turnieju, Zony, który nic nie złapał przez całego streama, wyciąga z wody taką bestię. Ale oczywiście tak duże wydarzenie nie mogło się odbyć bez jakiejś dramy. Wszystko roznosi się o innego dużego streamera, który łowi ryby. Jakim jest Tuszol. Tuszol od samych początków jest zajarany wędkarzem. Nawet podczas nagrywania tego filmu jest na łajbie. Nierzadko odpala streamy nawet samemu z łowienia ryb, na przykład na pięknych łowiskach P Z W.
Dole, macie tak kurwa zjebaną straż tutaj na tym łowisku, że to jest koniec. Banda kurwa zjebów.
No więc nic dziwnego, że Remsua zaprosił Tuszola na pierwszą edycję bitwy wędkarskiej. Ale no niestety, Tuszol uznał, że wystawi Remsuę i powie, że jest zajęty. I wszystko mogłoby się na tym zakończyć. No trudno, Tuszolowi coś wypadło i tyle. Ale no okazało się inaczej. Tuszol dwudziestego czwartego maja, dwie godziny po wystartowaniu turnieju Remsuły, odpala swojego streama i nie uwierzycie, też z rybek. I to jeszcze z bandurą. No było to oczywiste, że to nie jest przypadek. Ale co się stało między Remsuą i Tuszolem, że powstała taka spina? No nie wiadomo. No w każdym razie takie zachowanie poskutkowało tym, że Tuszol nie dostał zaproszenia na kolejną edycję, o której sobie zaraz powiemy. I ostatnio Remek z Tuszolem w końcu skonfrontowali się na żywo u Merganiego w czasie teleturnieju, polegającym na tym, że jak dwie osoby napiszą split, to się dzielą na pół wygraną. Ale jeżeli jedna osoba zdecyduje się ukraść, a druga dalej będzie chciała podzielić, to całość wygrywa osoba, która ukradła. A jeżeli dwie osoby będą chciały ukraść, to nikt nic nie dostaje. Wracając, w końcu po tak długim czasie od afery mogli się skonfrontować, bo ten temat cały czas był pomijany i były tylko jakieś pojedyncze zdania. A z tej rozmowy było można się dowiedzieć na przykład tego, że podobno to Bandura miał namówić Tuszola, bo odpalił streama podczas turnieju Remsuły. Ale w momencie, gdy była szansa, by panowie się pogodzili i wspólnie pojechali na ryby, no co?
Zakłamane, oboje styl mają.
I tak spina będzie trwała dalej, ale może uda się kiedyś panów pogodzić. Tylko na początku dwie strony by musiały mieć do tego jakieś chęci, a na to się nie zapowiada. Druga edycja turnieju odbyła się na łowisku poziom wyżej, które nazywa się Bobrowe Rozlewisko. Na wydarzenie przyjechało kilka nowych osób, takich jak Bagietson, Michael, Slayprox czy Kukę dwa jeden jeden pięć. Na wydarzeniu, poza drobnymi aferkami, o których sobie zaraz powiemy, nie brakowało oczywiście perfekcyjnych rzutów i wyścigów olimpijskich. No druga część odbyła się w takim samym klimacie, jak odbyła się pierwsza, tylko że była lepsza pogoda. I tym razem wygrał Macias, który na poprzedniej edycji był na drugim miejscu. Drugie miejsce miał Bary, a trzecie Nowciaks. I klasycznie po skończeniu streama pokazały się największe ryby. Ale przejdźmy teraz do nieodłącznej części łowienia ryb, czyli ciekawych historyjek, co się na przykład stało, że nie było Izaka, który miał być.
Izak wczoraj przyjeżdża, na par parkuje tutaj przed domkami, wysiada tylko z fury i mówi tak: dobra kurwa, jestem gotowy, jada na kur...
Jedzie i pojechał w pizd tej pory.
Wsiadł do auta, pojechał w pizdu. Dzisiaj rano przyjechał, szósta, siódma rano to była?
No, coś takiego, no.
Szósta, siódma rano przyjeżdża, obudził nas i mówi tak: dobra, jestem jeszcze najebany.
Obudził nas ziomek, wali nam drzwi.
I poszedł, wsiadł do auta, pojechał w chuj.
No.
No ale tak jak już się pewnie domyślacie, jesteśmy na Twitchu, a nie na takim YouTubie. Oskarżenia, że ktoś jeździ po pijaku samochodem, to ja się podsumowuję jedną emotką. Więc nie wyniknęła z tego żadna większa drama. Była jeszcze taka pierdoła, że Kasix miała być na filmie Oj Wojtka podczas tej serii, że leciał dookoła świata, ale wybrała Remka, bo robił wtedy turniej. No i nic z tym dziwnego. Przez ostatnie dwa lata wędkowanie na polskim Twitchu bardzo się rozrosło. Zaczęły pojawiać się różne turnieje, streamy z łódek, czy po prostu chwila wędkowania podczas trasy kamperowej dookoła Polski. Wielu streamerów odpalało streama z ryb, ale zwykle dołączali się właśnie albo do Remsuły, albo do Tuszola. I mało kto odpalał się z solowych rybek pierwszy raz. Ale i tak najważniejsze jest to, żeby zajawka dochodziła do kolejnych osób, by coraz więcej osób pokochało łowienie rybek i też przekazywało tą zajawkę dalej. Dzięki za obejrzenie do końca, jeżeli się spodobało, to zostaw suba, lajka. Panie Remku, mam nadzieję, że wszystko wyszło idealnie, proszę mi nie strajkować filmu. No i co? Miłego wieczoru. Wyłączam to w pizdu.
Tu pływa sum legenda, tu pływa sum legenda, tu pływa sum legenda.